Możemy jechać.
Dzień dobry Państwu. Spotkaliśmy się tu dzisiaj po to, aby porozmawiać na temat wsparcia informacyjnego dla chorych na stwardnienie rozsiane. Chciałam, chciałam, tak, właściwie to powinna to powiedzieć pani przewodnicząca, ale ponieważ ma kłopoty z wypowiedzią, z mową, więc w jej imieniu ja Państwa serdecznie witam. Chciałam bardzo serdecznie przywitać naszego szefa, przewodniczącego Rady Głównej Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego z Warszawy i panią Magdę Uszczyńską, też.
Uszczyńską.
Magda wystarczy.
A pan przewodniczący nazywa się?
No.
Też.
Nazywa się.
Nazywa się.
Tomasza Połcia.
O.
Mogę tak odmienić?
Tak, bardzo proszę, tak.
Dobrze. Połcia. No, tego. I oni przedstawią nam swój program, który realizują tą debatę już w kilku oddziałach województw, znaczy oddziałach w Polsce. Także ja oddaję głos i przedstawiam bardzo serdecznie panią doktor Wojnarowską, którą też wszyscy znacie, bo gro naszych chorych jest pacjentami pani doktor Wojnarowskiej. Tak, z referatu, jak się nazywa?
Co?
I z panią z, z tego referatu naszego.
Z Rosza.
Z Rosza. O właśnie, przedstawiam też panią, która wspiera nas z, ze, znaczy
Tak. Tak.
Tak.
to nie jest stowarzyszenie,
Nie,
Z daleka.
tylko
nie, to jest firma.
Z daleka.
firma farmaceutyczna Roche. O, tak. Bardzo serdecznie witamy. I witamy wszystkich tu przybyłych, mimo że jest taka pogoda, jaka jest. I witam bardzo serdecznie pana przewodniczącego Komisji Rewizyjnej.
Tak. Który to pan przewodniczący?
Stałbym, ale nie wypada.
No nie, no dobrze.
Oddaję głos panu właśnie przewodniczącemu.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa ponownie bardzo serdecznie. Nazywam się, jeżeli już tak oto padały pytania, Tomasz Połeć, jestem rzeczywiście przewodniczącym Rady Głównej Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego. Od kilku tygodni, może nawet kilkunastu tygodni, e, jeździmy po Polsce i spotykamy się z członkami naszego stowarzyszenia e, w różnych miastach po to, żeby z jednej strony porozmawiać o stwardnieniu rozsianym, ale myślę, że akurat tutaj w takim gronie zamówienie o stwardnieniu rozsianym z mojej strony jest niepotrzebne, ponieważ Państwo doskonale wiedzą, mierząc się z tą chorobą na co dzień. Może gdybyśmy to światło zgasili, to byłoby fajnie, ale to tutaj gdybyśmy zgasili, nie ma.
Lepiej by było widać.
Też w tym samym miejscu.
Tak, tak, będzie dobrze.
Nie. Gdzieś tam musi być.
No, mamy dużo.
A, a skąd ten pomysł się wziął, żebyśmy, żebyśmy rozmawiali właśnie w tym okresie?
Dobrze widać teraz.
Otóż stąd się wziął ten pomysł, że w ostatnich e, miesiącach e, nastąpiły duże zmiany w programach lekowych e, w stwardnieniu rozsianym.
Dobrze widać. Dobrze jest.
Może ktoś tu z oddziału powiedział, jak się gasi to światło.
Ale dobrze widać wszystko. Dobrze jest.
Widać, tak?
Dobrze jest.
Dobra. No dobra.
Jak się gasi to światło?
Dobra, to już jest dobrze, już dobrze wszystko
Dobrze jest. Bo pana nie będzie widać.
Gaś.
Tak, mnie nie będzie widać, tak.
Bo pana nie będzie widać. Dobrze, dobrze jest.
Tak, może być, tak, może być, tak, tak, tak. Otóż nastąpił duży, można powiedzieć nawet przełom w, w postrzeganiu, w zajmowaniu się stwardnieniem rozsianym, ponieważ został wprowadzony do refundacji lek na postać do tej pory nieobjętą żadnym leczeniem, na postać pierwotnie postępującą. Tu pani doktor, myślę, szerzej na ten temat powie i, i jakby no, przybliży Państwu specyfikę tego leku i, i dlaczego jest to tak ważne, że, że, że właśnie teraz ten lek wchodzi i daje szansę tym ludziom, którzy do tej pory nie mieli takiej szansy, cierpiąc na pierwotnie postępującą. Ale mało tego, został też zarejestrowany kolejny lek na postać wtórnie postępującą, gdzie już w ogóle nie było nic, żadnego leczenia. E, jedynie mitoksantron był stosowany, ale to e, można powiedzieć, no tak, próby były takie, ale niewiele, niewiele tam było efektów. Natomiast w tej chwili no, jest szansa, że i ta postać też zostanie, e, zostanie zaopiekowana i ci chorzy, którzy cierpią na tę właśnie wtórnie postępującą, a tych jest gro przecież e, osób zmagających się ze stwardnieniem rozsianym, bo większość z tych, którzy są e, z postacią rzutowo-remisyjną, to po pewnym czasie przechodzą niestety w tą wtórnie postępującą. I jest to niezwykle ważne, że i tutaj jest ten lek. Dlatego te dwa wydarzenia skłoniły nas do tego, żeby spotykać się z Państwem, osobami, które są przecież najbardziej zainteresowane tymi zmianami i mówić o tym. A czy jest to potrzebne, bo często się spotykam, że takie spotkania no, nic nie wnoszą właściwie. Otóż, otóż muszę powiedzieć, że są bardzo potrzebne, bo już wielokrotnie na, podczas takich właśnie spotkań e, osoby uczestniczące od nas właśnie dowiadywały się, że w ogóle pojawił się lek na postać pierwotnie postępującą. Osoby, które były zainteresowane, bo akurat te, na tę postać cierpiały i miały szansę, po prostu nie były poinformowane, że już ten lek jest i że mogą e, zawalczyć o to, żeby korzystać z refundowanego leczenia. No oczywiście są to drogie sprawy, więc indywidualnie nikogo z nas na takie leczenie by nie było stać.
W związku z tym, jakby próbując nieść ten kaganek taki, można by powiedzieć, tej oświaty S M-owej, przyjechaliśmy między innymi do Państwa, żeby też o, na ten temat porozmawiać. Ja przygotowałem prezentację, może nie do końca mm, dotyczącą tych spraw medycznych. Tutaj zostawiam pole pani doktor, która jest no, fachowcem w tej dziedzinie. Ja natomiast chciałbym troszeczkę powiedzieć o Polskim Towarzystwie Stwardnienia Rozsianego, bo też Państwo, działając w oddziale, może nie, nie zawsze mają świadomość tego, czym zajmuje się na przykład Rada Główna chociażby, czyli to ciało, które ja reprezentuję. Zatytułowałem tę prezentację mm, Kolejki, strata czasu, niepotrzebna strata czasu, pieniędzy i zdrowia, dlatego że wciąż niestety, mimo tego, że wchodzą nowe terapie, nowe leki, to jednak ten czas oczekiwania na włączenie nadal jest bardzo długi i z naszej perspektywy oczywiście ta strata czasu jest niepotrzebna. My mamy świadomość tego, że lekarz, żeby włączyć do leczenia, musi mieć pewność, że ma do czynienia ze stwardnieniem rozsianym, a to nie zawsze jest takie proste, bo to jest wiele badań. Tu też pani doktor na pewno powie, dlaczego tak się dzieje. Tym niemniej jednak e, dziwi nas to, że to, jest, to są dane na kwiecień e, dwa tysiące dziewiętnastego roku. siedemset sześćdziesiąt czterech pacjentów czeka na leczenie łącznie w całej Polsce.
Dlaczego?
To jest bardzo duża liczba właśnie. I dlaczego? Pytanie. No dlatego, że brakuje pieniędzy, to jest podstawowa sprawa. Druga sprawa to brakuje pieniędzy, prawda? I, i mniej więcej tak to można spuentować. Oczywiście też są historie takie, że w różnych województwach są różne stosowane rozwiązania przy wprowadzaniu do leczenia. I to nas dziwi, bo na przykład następny slajd o tym powiem. Zobaczcie Państwo, te na czerwono zaznaczone województwa to są te miejsca, gdzie te kolejki są stosunkowo duże i tu niestety Pomorskie też jest na piątym miejscu bodajże. Myśmy dwa czy trzy lata temu organizowali też taki cykl konferencji, spotkań na temat właśnie tej dostępności do, do leczenia, ale to była o wiele gorsza sytuacja tu u Państwa w Pomorskiem, natomiast w tej chwili muszę powiedzieć, być może też za sprawą tychże właśnie spotkań, bo zapraszaliśmy wtedy przedstawicieli Narodowego Funduszu Zdrowia z województwa pomorskiego. Padały deklaracje, uczestniczył konsultant wojewódzki, obecny szef Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, pan profesor Sławek. I być może też no jakby te rozmowy, które, które toczyliśmy i które wtedy się odbywały, być może też wpłynęły na to, że ta sytuacja się zmieniła i że ta kolejka się nieco odblokowała i widzimy ruch, bo, bo, bo wtedy, kiedy to robiliśmy, to było grubo ponad sto osób czekało na, na terapię. W tej chwili tam nie widzę dokładnie, ale to jest około setki, poniżej chyba nawet setki u Państwa. A teraz z tego co wiem też, też chyba jest nieźle, pani doktor pewnie ma świeższe informacje i dane na ten temat, ale po prostu już jest widać poprawę. Także z tego się bardzo cieszymy. Oczywiście nie cieszymy się z tempa tych zmian, bo chcielibyśmy, żeby one były znacznie szybsze, No ale dobrze, że w ogóle są. Tak samo jak zresztą w systemie, o którym teraz mówię, czyli pojawiają się nowe terapie, pojawiają się nowe leki i one są refundowane. Czas to pieniądz. No właśnie, czas to pieniądz. Wiadomo, że osoba, która już otrzymała diagnozę stwardnienia rozsianego, powinna być jak najszybciej włączona do leczenia. No z prostej przyczyny, ponieważ na początku, kiedy ta choroba jest ujawniona, to ta osoba jeszcze jest w miarę sprawna, jeszcze może funkcjonować, jeszcze może samodzielnie e, działać. Natomiast kiedy czekamy, zwlekamy z, z włączeniem do terapii, to owszem, po, powiedzmy po półtora roku, bo niestety takie są przypadki e, czasu oczekiwania na włączenie do leczenia, po półtora roku tak naprawdę zaczynamy leczyć już osobę trochę niepełnosprawną. I, i, i ten stan już się nie, nie, nie cofnie. Mimo że podamy lek, to ten stan już się nie cofnie niestety. Ta osoba już, już w tej niepełnosprawności najprawdopodobniej pozostanie. I ten czas półtora roczny jest właściwie stracony. To są wyrzucone pieniądze, bo tak, ta osoba przechodzi na rentę, z reguły lekarze jakoś tak sugerują to dosyć często. Zresztą no, przy stwardnieniu rozsianym wiadomo jest trudno. Jeżeli jest to nieleczona choroba, jeżeli na przykład jest ten, ta postać, gdzie nie było do tej pory leczenia, no to ta niepełnosprawność postępuje. A przecież te renty czy inne zasiłki są wypłacane z tego samego budżetu, tak naprawdę, choć z innego resortu, bo tu mamy do czynienia z Ministerstwem Zdrowia, a w przypadku rent z Ministerstwem Rodziny, Pracy i Polityki Socjalnej, ale budżet jest ten sam, to jest nasz polski budżet, czyli nie lecząc, jakby wydajemy pieniądze potem na utrzymanie tego człowieka. No to głupio brzmi, ale no taka jest, takie są realia. Tylko co tracimy? Godność tego człowieka, samodzielność tego człowieka, to tracimy bezpowrotnie. I w tym momencie mamy człowieka sfrustrowanego, cierpiącego na poczucie niespełnienia, coś, co jest no, niematerialne, niewymierne, ale właściwie stanowi o jakości naszego życia. Gdy zaczynamy szybko leczyć i, i, i w sposób skuteczny, to człowiek ze stwardnieniem rozsianym może pracować, założyć rodzinę. Mamy takie przypadki, gdzie podanie dobrego leku na przykład spowodowało, że osoba rzeczywiście wstała z wózka, założyła rodzinę, pracuje dzisiaj, firmę prowadzi, ma dzieci i jest szczęśliwą osobą. Także no, mamy tego dowody, czyli po prostu to leczenie ma sens jak najbardziej, tym bardziej, że mówię, ono tak naprawdę dużo nie kosztuje, ponieważ nie lecząc, potem musimy utrzymywać tego człowieka na rencie i też państwo musi płacić przecież. A do tego, co tutaj napisałem, pracując, ta osoba przecież odprowadza podatki, czyli współfinansuje swoje leczenie, czyli jeszcze zmniejsza koszty tego, prawda? A mało tego, często osoby ze stwardnieniem rozsianym są bardzo operatywne, zakładają firmy, dają pracę innym ludziom, czyli też te podatki są dużo większe i to obciążenie, w cudzysłowie oczywiście dużym obciążenie państwa jest znacznie mniejsze.
Aby jakoś monitorować ten system refundacji leczenia i włączania do leczenia, kilka tygodni temu stworzyliśmy na naszej stronie, jeżeli Państwo odwiedzali Polskie Towarzystwo Stwardnienia Rozsianego, taką zakładkę Mapa S M. I ta mapa S M ma służyć temu, żeby także Państwo mogli współnadzorować ten system właściwego włączania do leczenia. Samodzielnie mogą Państwo wyszukać ośrodek, w którym nie trzeba czekać na kolejkę. Szybko można się zorientować, w których kolejkach są, w których placówkach kolejki są największe, a w których trochę mniejsze. No i poczucie, daje to poczucie samodzielności i wpływu na swoje leczenie. Dlaczego? No dlatego, że mając te wszystkie dane, Państwo sami podejmują decyzje. Mało tego, Państwo wskazują też, gdzie jest problem i że ten problem trzeba szybko rozwiązać. Dlatego zachęcam bardzo do korzystania z tej mapy, dlatego że e, pomagają Państwo nie tylko nam, jako, jak, znaczy sami sobie, jako Polskie Towarzystwo Stwardnienia Rozsianego, ale też N F Z-owi, bo wskazując pewne nieprawidłowości, my pokazujemy tej instytucji, że należy coś tam zmienić. I ja Państwu ym, zapewniam Państwa, że nie, to nie jest ten sam N F Z, który był jeszcze kilka lat temu. Wtedy naprawdę bardzo ciężko się rozmawiało, nie było tej wymiany myśli. Natomiast w tej chwili, jeśli my zwracamy na coś uwagę, na jakiś problem, to jesteśmy wysłuchiwani i, ten, i, i te nasze informacje są rzeczywiście obiektywnie rozpatrywane. Najlepszy przykład to jest skoordynowaną opieką w stwardnieniu rozsianym. Myśmy zwracali uwagę na kilka rzeczy, które tam były źle skonstruowane w tym projekcie. Przedstawiliśmy to Narodowemu Funduszowi Zdrowia i rzeczywiście prezes postanowił wstrzymać rozporządzenie, nie jakby zamknąć, zlikwidować je, ponieważ wtedy by trzeba było całą procedurę rozpoczynać od nowa, ale wstrzymał to rozporządzenie. Zaproszono nas do, do konsultacji i pracujemy w tej chwili nad tym, żeby te wszystkie nieprawidłowości usunąć, żeby jeżeli już ten, te, ten projekt wejdzie, to żeby on był rzeczywiście na takim poziomie, na jakim on jest potrzebny. Także mówię o tym dlatego, że po prostu jest to dowodem na to, że nasze działanie, wbrew pozorom, mimo już tego tak bardzo nie widać, ale ma sens i daje efekt. Podsumowując tę mapę, ale to nie tylko mapa, bo przecież mamy też infolinię, z której korzystają osoby przede wszystkim, które dostają diagnozę o stwardnieniu rozsianym i nie wiedzą, co z tym zrobić ze sobą. Mają możliwość zadzwonić do nas, pomagamy, jakby prowadzimy w tych pierwszych dniach, w tych pierwszych tygodniach przez te meandry systemu opieki zdrowotnej i, i systemu opieki socjalnej, bo to są rzeczywiście dosyć zawiłe systemy. No i pomagamy znaleźć miejsce swoje, gdzie tam akurat nie ma kolejek, gdzie można się starać o włączenie, oczywiście najpierw o potwierdzenie diagnozy, o te wszystkie sprawy, które są najważniejsze. Ułatwiamy kontakt z ośrodkami leczącymi. Mapa, o której mówiłem, ułatwia współpracę z P T S R.
Tak naprawdę jesteśmy jedyną organizacją w Polsce, która realnie zajmuje się osobami chorymi na stwardnienie rozsiane, ponieważ są inne organizacje, oczywiście nic im nie ujmuję absolutnie, nawet bardzo doceniam, bo dzięki temu, że głośno jest o stwardnieniu rozsianym, to te zmiany, które w ostatnich latach mogły nastąpić, to właśnie dzięki temu, że było głośno o stwardnieniu rozsianym. Ale tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o realną współpracę z osobami chorymi, to tylko Polskie Towarzystwo Stwardnienia Rozsianego coś takiego robi. I y, nawet oficjalni przedstawiciele innych organizacji mówią, że jeśli się zgłasza ktoś do nich z problemem, to oni oczywiście od razu się tym zajmują i odsyłają do P T S R. I to jest, to jest taka różnica między nami i innymi organizacjami. Mapa też będzie jednym z elementów, która pozwoli na monitorowanie problemów z leczeniem. To już to, o czym mówiłem. Tych problemów z leczeniem jest dużo i myślę, że tutaj więcej będzie mogła powiedzieć pani doktor. I podobnie zresztą jak o tych kwestiach medycznych. I to jest najważniejszy slajd mojej prezentacji. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę, pani doktor.
Panie Przewodniczący.
I tutaj obok tak. Witam wszystkich.